Siemanko widzowie, dzisiaj jest ze mną w Brookhaven. <laughs> Ja tu napisałem, jadę nad morze do Stegna, bo dzisiaj jest ze mną Franek 999 i Julek Kolejowy. Tak, widzowie. I teraz sobie jedziemy w limuzynie i mówimy, co będziemy robić w ogóle. Czekaj. Czekajcie. Co robimy? Bo nagrywam. Okej. <laughs> Franek tutaj, patrzcie, Franek 999, a Julek kolejowy tutaj. O, bo nagrywam. Play, bawimy się w chowanego. Ja nie liczę na pewno. <laughs> Patrzcie, ja nie liczę. Ja nie liczę na pewno. Teraz w ogóle jest event halloweenowy. Ole fajne Lambo. Nie, ja nie liczę. Czekaj, ktoś tu usiadł. Ktoś tu usiadł za mną. To, no, no. No jasne. No jasne. Okradamy bank. No to jedziemy do banku. Zrobił sobie zaraz ludzika. Jesteśmy pod bankiem, widzowie. A ja sobie tylko zrobię ludzika. Gdzie ten ludzik? Bo miałem to zapisane. Gdzieś bandyta. O, był! Dobra. To ja, Barty 200. Okej, okradamy karta, ta biała nowa. Dam tobie Julek kolejowy i tobie Franek. Okej. Ja idę do góry. Okej. Okej. Jest Julek kolejowy. Ty gdzie Franek 999? Co? Franek zniknął. <laughs> Gdzie Franek?
Co jest? Gdzie jest Julek kolejowy w ogóle? Tu jest. Gdzie Franek? Naprawdę, gdzie on jest? <laughs> Naprawdę chyba go nie ma. Po siekierę trzeba iść. My już widzę na ten bank z Szymonem okradliśmy. Animacja druga, idziemy to niszczyć. Aha, już <laughs> rozbite. Idę dać Julkowi kolejowemu. Pyk. Klucz. Julek kolejowy, idę za tobą. Gdzie Franek? Niszczymy. Ja idę po Franka. Ja idę po Franka. Widzowie, jakoś się udało. Idę po Franka. Co? Co się tu dzieje? Jak to? No dobra. Ja po niego idę, widzę, bo nie wiem w ogóle, gdzie on jest, ale jakoś trafimy. To nie Franek. W limuzinie czeka? Gdzie? Gdzie on jest? Franek? Dobra, jedziemy. Jest. No. Gdzie Franek? Okej. Przeszli? Gdzie jest Franek? Okej. Naprawdę, w ogóle wczoraj wleciał na kanał odcinek z kozy. Z takiej gry. O, tata. Gdzie jest Franek 999? Tam stoi. To Franek jest? Nie. Jedziemy.
No nie, ona musi wysiąść. Szybko, szybko, Julek, Julek, Julek. No nie. Czekaj. Ona musi wysiąść. Kto to w ogóle jest? W ogóle Franek jest jeszcze? Jest jeszcze. Ja go nigdzie nie widzę. Udało się. Udało się. No nie. Musimy szybko. Pyk. Haha, we dwójkę tylko. Julek, nie, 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 Julek jest. I papa. Taki motor sobie wziąłem. Okej, szukamy Widzę, teraz mamy misję. Szukaj Franka. Szukamy Franka. Szukamy Franka. Okej, w ogóle żeby się znalazł. To. Szukamy Franka. Okej, tylko chcę zamknąć kanał. <laughs> Przepraszam, że to śpiewam, ale Ercie piosenka mi się wkręciła. Franka dzisiaj już chyba nie znajdziemy. Nie ma? Nie ma go na serwerze? Nie ma go na serwerze. Dobra, jedziemy do jakiegoś domu Julka kolejowego. Dobra, ale gdzie jest ten dom? Do jakiego domu? A, dobra, 12.
<laughs> On już napisał, widzę, do jakiego domu, ale dobra, 12. Okej, już tu widzę, jak zostawiam Julka. Numer 12. Dobra, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam. Powodzenia, widzimy się w następnym.